I got a big surprise.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym pojedynku z League of Legends. Nazywam się SafeMod i jest ze mną Kenar.
No witam.
I jak widzicie, ja gram sobie z Zileanem, czyli postacią wsparcia, chociaż też, która ostatnio dosyć mocno na mida sobie leci. A Kenar gra Anivią, więc <laughs> będzie zabawnie. Tym bardziej, że oboje gramy po raz pierwszy tymi postaciami. Więc w ogóle będzie zabawnie.
Boże, jakie to jest wolne. <laughs>
Czemu wolno od razu? O co ci chodzi?
Bo to lata. Ej, czekaj, nawet nie wiem, jakie ja mam czary.
Ja się zastanawiam, co byłoby najlepiej mi iść na tej mapce, bo to właśnie chodzi o grunt o tą mapkę.
Okej.
Pójdę tak troszeczkę bardziej chyba defensywnie. No dobra, powiedzmy, że w ten sposób. Naciupałem tych itemów sporo naprawdę. Bomba zegarowa.
Okej, ja przynajmniej wiem, jakie mam czary.
Cofnij. Cofa czasy innych umiejętności o 10 sekund. Aha, dobra. Spowolnia wrogiego bohatera. Dobra, dajmy w ten sposób. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. On strzela? Dobra, strzela przynajmniej.
Cześć, save mod.
Dobra. <laughs> Goń się.
Czemu ja się mam gonić, a nie ty?
Jestem bardzo ciekaw, czy mogę ci strzelić przed...
<laughs> Co zrobiłeś?
Aj, kurde. Dałem mu bombę, ale myślałem, że ona zadziała jakoś sensowniej. Od razu mówimy, tak, będziemy failić, to będziemy failić na potęgę wręcz.
Co mi rzucasz bombę, co? Chodź tu.
Giń, przepana!
To ja mam ginąć, czy ty masz ginąć? Bo ja nie wiem.
Ty.
To nie jeszcze, wiesz? Jeszcze musisz poczekać chwilę. No nie wierzę, te bomby są wkurzające.
Jesteś tego pewien? Aj, ale tu ja nie potrafię w ogóle tą postacią last hitować. I to będzie chyba mój największy błąd.
Wara! <laughs>
Ja tu jakoś staram się skupiać przynajmniej troszeczkę na tych walkach. To jest naprawdę problematyczne dla mnie.
Po co się Po co to robić? Safemod. Ja ciebie nie rozumiem.
To ma większy zasięg, dobra.
<laughs> Zginiesz? Zgiń! Proszę cię. Ile zostało ci życia?
Turu, turu, tu, tu. Moja pasywka chyba. <laughs>
A, czyli padłeś, okej.
Nie, nie padłem.
No to właśnie jest kijowe, że twoja pasywka tak zadziałała, że jakbym ci w ogóle nic <laughs> nie zabrał i to jest smutne.
<laughs>
Bo zginąłeś w takim miejscu, do którego ja dostępu nie mam.
No. Nawet nie wiedziałem, że mam taką pasywkę, że się odradzam po śmierci. No ale patrz, jak te bomby będzie rzucał, no nie wierzę w typa. Nie uciekniesz. No bez jaj.
Jak cofnie czas? Cofnie czas.
Nie!
Strzeliłem sobie ulti, a moje ulti cofa czas.
<laughs> Skąd ty już masz ulti?
No już mam szósty level. Zilean ma specjalność taką, że szybciej nabija ja poziomy. O 8%.
Lol. O mój Boże.
Więc będę miał szybsze poziomy niż ty.
Serio?
Czyli ty masz piąty, ja już mam siódmy.
Nie wierzę. Nie wierzę w to. Ale
A jednak uwierz, bo to jest święta prawda. Spadaj, spadaj stąd.
tym to będzie jak...
A kysz, kysz zmoro, ty brudasie, spadaj.
No idź, bo ja wiem, co ty chcesz mi zrobić. Brudaj się ty. No nie wierzę w typa. Nie wierzę.
Musiałem zrobić takie spowolnienie, bo coś nie czułem się zapewnie w tym pojedynku aktualnym. Nie wiem, co maksować aktualnie, ale chyba w to będę iść. Czyli żeby szybciej tego używać. Więc zobaczymy, co z tego takiego wyjdzie nam teraz. Czekajcie, jeszcze muszę się podleczyć. Mój tutaj pan. Ej, spadaj stąd, kurde.
No nie wierzę.
Aj, kurde, myślałem, że troszeczkę to się szybciej załaduje.
A fajnie, ja mam moje ulti co 5 sekund.
<laughs>
<laughs>
Aha, no to ładnie, ładnie.
No, czyli mamy 1 do 1.
No ale kurde, co się dziwić.
Ale ty masz za to większy level już. Ty już masz który level 8 też. Więc nie większy.
O, dobra, już do ciebie biegnę z powrotem.
Nie musisz, wiesz.
Ej, zostaw moją wieżyczkę w spokoju, dobrze?
Ale ja ją tylko odmrażam. A on siebie zamrażam. <clears throat> O nie, Safemod mnie będzie gonił.
Nie, będę ci gonił, po co?
A, na takiej zasadzie to działa. O, to już wiem, jak używać tego wszystkiego.
<laughs> Ty kurde, już kombinuję coś tam.
<laughs> Nie ma.
<laughs> Nie ma?
No nie wierzę.
Jestem! Z powrotem cały czas.
Co ty masz to swoje ulti głupie?
Ja co chwilę.
To nie fajnie, wiesz. No i gdzie mi uciekasz?
A ty i tak czy siak. Ej, zginąłeś!
I ta, bo mi miałem bombę, nie miałem czym się wyleczyć.
Faktycznie, że bombę ci nałożyłem. Kurde, jak miło. Jak milusio. Dobra. Oboje zginęli? Nie. Nałożyłem tylko jedną bombę. Przez przypadek miałem dwie nałożyć. Okej. Szczerze, nie mogę jej aktywować od razu. Bo to byłoby to dosyć przyjemne.
Tam mi nic nie aktywuj. Ja tam nic nie aktywuj, panie, nie.
Co 9 sekund mam odnowę. Okej, spoko, fajnie, fajnie.
Bara.
Spadaj! Spadaj, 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 proszę pana.
Dajcie mi dodatkowy punkt do tego. Gdzie idziesz? Boże, czy ty masz te bomby? To jest głupie. No dobra, czyli to tak działa, dobra.
Ja tych bomb mam dwie, bo mam jednego spela, który mi skraca czas odnowy.
Aha. Ale miałeś farta, nie wierzę.
A nie!
<laughs>
Dobrze. A, strzeliłem ulti, ale niepotrzebnie trochę.
Nie. Play Safemod.
Aj! Kurde. Ale kijowo.
Mamy prawie te same pasywki, tylko że ty masz to ulti, a ja mam pasywkę swoją. <laughs> O Bozie.
Czekaj, może to bym złożył troszeczkę. Ale kurde, ty masz ile życia? 1600, ja mam 1300, bo ja w ogóle w życie nie idę. I nie wiem, czy to nie będzie mój błąd. Chociaż kurde, jakbym dobre kombo zrobił, to bym ciebie złoił na jedno takie ułożenie. Też mogłem buty zrobić sobie teraz. 1000 potrzebuję na buty?
A co?
Tak, 1000. To było dość fajne.
Tym, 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 tym. No co uciekasz? Ja cię.
Nie dam się rzucić bomby na głowę.
I tak ci bomba poleci na głowę. Więc czym się tam kurde przejmujesz?
No może i poleci, ale nie teraz.
Aj, ja już kombo ci strzelałem! Specjalnie czekałem, żeby kombo strzelić.
No ja specjalnie użyłem swojego ulta, który cię spowalnia.
Ach, kurde, żem zrąbał teraz to całkowicie. Mogłem jednak, kurde, tak nie czekać, to mogłem, kurde, zwiać, bym po prostu spokojnie to ulti sobie użył.
Wiesz, bardzo mi się podoba moja ściana, która cię zamyka i nie możesz się z niej... Nie możesz przez nią przejść, po prostu. To jest coś ładnego.
No, smutne, smutne to jest. Wręcz bardzo bym powiedział. Oj, mogłem sprzedać jeszcze jednego ringa, on sobie dokupił wtedy buciki. I w ogóle już byłoby git.
O nie, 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 nie.
Dobra, bombka weszła.
Ile to mi HP zabiera?
Pewnie mało dosyć.
To bardzo. Tak mało,
Ale nie, postać kurczę fajna, fajna jest. Przyjemnie się nią gra, tylko muszę bardziej uciekać.
Bardzo wkurzająca, co nie? No. Zgadzam.
Wkurzające jest u ciebie to, że ty mi strzelisz ten mur głupi.
Który ci chodzi o ten?
O tyle właśnie na przykład. Spadaj!
Wiesz, że mógłbyś mi teraz rzucić bombę i byłoby po mnie.
Wiem. Ale boję się, że masz ultika.
Ja mam moje ulti co 4, co 5 sekund.
A twoje ulti to jest co?
To jest właśnie to.
I masz to co ile?
Włączyć to 4 sekundy.
Aha, no to ładnie.
Kurde, nie zrobię nic, bo ty mi teraz rzucisz bombę.
Dobra, jest bombka. Dobra, okej, zginąłeś.
Aj.
I teraz mam chwilę czasu, żeby ściągnąć tą wieżyczkę. Kurde, naprawdę, pojedynek dosyć ciekawy. Szczerze mówiąc, <laughs> nie umiem grać z Zileanem, no kurde, no bez jaj. Tak failuje, że to jest po prostu szok.
Dobra, wszyscy padli pięknie, ładnie wręcz. Kurde, ale przynajmniej ściągam fajnie tutaj wszystkie te creepy. Ty się zaraz odrodzisz, a ja nie mam, kurczę, żadnych tutaj minionów, żeby ściągnąć tą wieżę. Tą wieżę przydałoby się ściągnąć, naprawdę.
Nie, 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 nie.
Bardzo, bardzo by się przydało. I będzie ściągnięta, o to chodziło. Pięknie.
Nie wierzę w to.
A uwierz. Dobra. Zginął duży, zginął duży. Okej, właśnie zastanawiałem się, czy zdołam tego dużego zabić.
No nie wierzę, ale zwaliłem. Nie mam nic.
A! Pięknie! Masz ulti? Swoje masz.
Co mnie bijesz? Czekaj, niech się tylko odrodzę. Nie patrz we mnie. Aha, ty mnie możesz przez to strzelać, tak?
A, chyba padniesz. Zdążyłem chyba z tym ostatnim.
Nie. Nie rzuciłeś ulti. Bomby.
Nie?
Nie.
No kurde, no bez... A.
<laughs> Ja tak myślę, na co ty czekasz?
Ej, na serio byłem przekonany, że tą bombę zdążyłem strzelić. Dawałem WQ szybko.
Wybacz.
Myślałem, że ta bomba jeszcze weszła. Kurde, no dobra.
Jednak nie.
Pójdę w ten sposób. Nie wiem, czy dobrze robię. Czyli powinienem pierw właśnie tych bucików zakończyć sobie. No ale miejmy nadzieję, że jakoś, jakoś, jakoś to będzie miało sens, co teraz zrobiłem. Po prostu jednak pójdę w kierunku damage'u. Czyli 4 bombki cię zabijają.
No nie. Bo mnie teraz będzie bolało trochę.
Troszeczkę.
Chodźcie, minionki, szybko. Yeah.
Aj!
To też ci ładnie zabiera hapsa.
Zarwałem. No troszeczkę, troszeczkę zabiera. Nie można ukrywać.
To nieuniknione.
Hello!
No hello, hello.
Hello! Co pan ucieka tak?
Ja nie uciekam wcale. Patrz, mogę sobie go wyłączyć i zaraz sobie go mogę tutaj znowu postawić obok. <laughs> To jest coś pięknego. Gdzie uciekasz?
A tak o.
Tak for fun bardziej.
Nie podchodź. Albo dobra, jak już tutaj jesteś, to wiesz co? Może zginiesz, co?
Zginąłem. Akceptujesz? Dziękuję bardzo.
Kurde. Aha, nie, bo zapomniałem, że ty się możesz odrodzić.
Dobra, i teraz możemy ściągnąć inhibitor, bo nie zdążę się na pewno odrodzić.
Już jest po mnie. Już jest po mnie.
Dobra, ja tutaj ściągam, mam w dupie wszystko inne.
Jaki ty masz mały damage?
No właśnie o to chodzi, że ja nie mam damage'u, bo ja jest... Znaczy ty też nie masz damage'u.
Jak to ja nie mam damage'u?
No ty nie masz damage'u w swojej postaci, no bo od czego masz mieć? Co ci ma dać damage?
Wszystko.
Jest ściągnięty.
Nie.
Więc okej. No jeszcze nie jest aż tak źle, ale kurde, jak teraz ja zginę, to ty mi ściągniesz inhibitor. Znaczy wieżyczkę plus inhibitor pewnie. Jaki ma zasięg? Malutki. Bomba ma większy zasięg. To, to, to. Nie, mają taki sam. Dobra. Dobra, coś ci strzeliłem? Zdążyłem?
Ajdź.
Zdążyłem. Kwestia, czy masz odrodzenie. Masz? Masz. Szkoda. <laughs>
<laughs> Dzięki.
No mamy bardzo, bardzo podobne ulti.
No tak trochę.
Ja muszę to W częściej używać.
Tylko że ja teraz many nie mam i już jestem przegrany.
Bo to W mi moje ulti tak samo przyspiesza.
Aha.
Więc to dosyć fajne, muszę powiedzieć. Bo szczerze mówiąc, ja już mam moje ulti. <laughs>
Nie.
Ej, serio, ledwo co użyłem moje ulti, już mam je z powrotem, ale kurde, strasznie jestem manożerny.
No, a ja może nie.
Dobra. Dwie bombki, może mały damage zadają, ale przynajmniej cokolwiek. Jaki ty masz, kurde, jaki ty masz hapsów? Ej, ale ty jesteś tanki!
Tylko 2700. Bo to jest postać tankowa. To tylko idzie pod tanka.
Jak uważasz?
No. Tylko że ona też jest strasznie manożerna. Nie, wyłącz się.
Spadaj, spadaj! Co ty, kurde, sobie myślisz?
Nic, czekam na manę, wiesz.
Aha, spoko, spoko. Ale wiesz co? Te twoje wszystkie podstawowe te minionki ja ściągam prawie że na shota. I szczerze mówiąc nawet nie masz chyba co za bardzo zrobić.
Fajnie. To ja? Prócz postarania tego, żebyś nie do mnie teraz nie wbił, to nie.
To właśnie mówię.
No nie, ja teraz nie mam w ogóle many, już jestem przegrany.
Dobra, dwa damage poszły. Tak, dwa damage, dobra. Właśnie nie byłem pewien, że dwa się udało strzelić. Okej. Czy to będzie twoja śmierć?
Nie.
Będzie chyba. Pięknie.
Nie.
Ach, kurde, piękny pojedynek. Ale muszę się z Zileanem nauczyć grać. Fajny ma ona potencjał. Ale ja jestem za słaby, zdecydowanie na nią.
No, fajne jest tylko trzeba nią ogarniać.
<laughs> To mocno ogarniać grę nią.
Dobra.
Ale na mida bardzo fajna, bo tam przeważnie ludzie mają mało hapsów. No chyba, że taka Anivia przyjdzie, ale chyba ty ją źle budujesz, według mnie. Ja bym pod hapsy tak bardzo nie szedł.
No pewnie tak, gram nią pierwszy raz.
Dobra, więc w takim razie to byłoby na tyle z tego pojedynku. Komentujcie, piszcie, co zrobiliśmy źle, co dobrze i do zobaczenia w kolejnym pojedynku. Na razie wszystkim.
No papa.